Cześć, jestem Ola z megaprezent.pl. Chciałam Wam pokazać super wyposażony zestaw do poznania dwóch elementów niezbędnych do życia na naszej planecie. Zobaczmy, co zawiera ten zestaw. Pojemniczek do destylacji, pojemniczek ze skalą, plastikowe piłeczki, próbówkę, pipetę, strzykawki, gumową rurkę, modele atomów, szkło powiększające, balon, sznureczek, ilustrowany kartonik. Za pomocą przyrządów i materiałów zawartych w zestawie będziesz mógł odkrywać i bawić się powietrzem, niewidzialnym elementem okrążającym Ziemię i wodę, niezbędnym elementem potrzebnym do życia na naszej planecie. Zabawne zadania pomogą Ci zrozumieć, czym są i z czego się składają. Te i inne zabawki znajdziecie na naszej stronie megaprezent.pl. Pozdrawiam!